Czy wiesz, że papież Leon XIV nosi przy sercu prawdziwe relikwie świętych biskupów? W jego srebrnym krzyżu pektoralnym ukryto relikwie czterech duchowych gigantów Kościoła. Ten niezwykły relikwiarz powstał dzięki pomysłowi ojca Bruno Silvestriniego, kustosza Sanktuarium Apostolskiego, który wiedział, jak bardzo Leon XIV ceni świętego Leona Wielkiego, swojego patrona. Wystarczyły tylko 2 godziny, by Antonino Cotone, mistrz w tworzeniu relikwiarzy, stworzył mały krzyż z pozłacanymi ornamentami, z papieru. Tak, z papieru. Technika paper rolls sięga średniowiecza, a efekt jest olśniewający. W maleńkich papierowych kwiatach umieszczono cząstki kości czterech biskupów: świętego Leona Wielkiego, świętego Augustyna z Hippony, świętego Tomasza z Villanueva, błogosławionego Anselma Polanco, męczennika XX wieku. Kiedy krzyż z relikwiami zawisł na szyi papieża Leona XIV, był wyraźnie wzruszony. To nie tylko dzieło sztuki, to symbol wiary, dziedzictwa i osobistego zawierzenia świętym pasterzom.